Baletki jako podstawowy element wyposażenia każdego tancerza. Przyjrzyjmy się razem, jak wybrać te możliwie najlepsze. Najpierw zacząłbym od tego, skąd właściwie wzięła się nazwa baletki, a właściwie baletowe piszkoty. Określenie baletowe piszkoty jest używane wśród tancerzy, to już dość utarty termin i powstał właśnie od tego kształtu. Pierwsze baletki historycznie miały pełną podeszwę w kształcie biszkopta cukierniczego i stąd właśnie nazwa baletowe piszkoty. Ale teraz wróćmy już od historii do tego, jak wybrać możliwie najlepsze baletki. Pierwszą rzeczą, na którą chciałbym zwrócić Waszą uwagę, jest wybór materiału. Możecie wybierać baletki z podstawowego, płóciennego materiału. Możecie wybrać baletki skórzane. Możecie też wybrać baletki z materiału stretch. Możecie nawet wybrać sobie, jeśli chcecie, baletki ze stretchowej skóry. To już właściwie najwyższy poziom. To są przepiękne materiały. A teraz wróćmy do wszystkich tych materiałów. Jakie są ich zalety? Dla początkujących na pewno najlepiej wybrać klasyczne baletki z płótna, klasyczne baletki typu canvas. Może dzieci, które nie mają ładnie zaokrąglonych palców, mają taki kształt stopy, że jeden palec jest dłuższy, a pozostałe są coraz krótsze. W takim przypadku poleciłbym już materiały elastyczne, ponieważ elastyczny materiał dopasuje się do kształtu palców stopy i nie powstaną nadmiary materiału, jak to bywa w przypadku klasycznych baletek z płótna. Tam bowiem materiał się nie dopasowuje i dłuższe palce uciskają stopę, przez co powstaje taki nadmiar materiału, gdy palce odchodzą na bok. Więc jeśli wasze dziecko ma na przykład długi palec, to zdecydowanie polecałbym wybrać baletki z tego elastycznego materiału. Ale jeśli dopiero zaczynacie z przygotowaniem baletowym lub z przygotowaniem do tańca klasycznego, to z pewnością dobrze sprawdzą się także te baletki z klasycznego płótna.
Co jest jeszcze taką podstawową rzeczą? A jest to podeszwa, kształt podeszwy. Są dwa podstawowe rodzaje. Pierwszy to z dzieloną podeszwą, a drugi to z pełną podeszwą. Jak już mówiłem, historycznie powstawały. Starsze, jeśli chodzi o produkcję, są baletki z pełną podeszwą. Są również polecane dla początkujących, ponieważ małe dzieci i osoby zaczynające mają trochę lepszą stabilność. To kwestia opinii. Druga opinia przeciwna temu mówi, że baletka z dzieloną podeszwą już od początku znacznie lepiej umożliwia wyprostowanie stopy, a nauczyciel tańca widzi wtedy łuk stopy, to wygięcie podbicia. Dlatego na pewno zostawiłbym to do oceny nauczyciela tańca. Są szkoły, z którymi się spotykamy, gdzie nauczycielki mówią, że dla małych dzieci zdecydowanie należy zaczynać od pełnej podeszwy. A są też inne szkoły, gdzie nauczycielki mówią nam nie, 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 od najmłodszych dzieci trzeba już dawać baletki z dzieloną podeszwą. Tak więc to jest kwestia typu podeszwy, czy jest dzielona, czy pełna. Dalej. Jeśli mówimy wyłącznie o baletkach tanecznych, to baletki taneczne mają podeszwę z mielonej skóry. W naszej ofercie mamy także baletki gimnastyczne. Baletki gimnastyczne mają wtedy podeszwę po środku wykonaną z gumy. Technicznie rzecz biorąc, to zupełnie inny but. Nie polecamy ich do przygotowania baletowego, do zajęć tanecznych i tym podobnych, ponieważ są to baletki przeznaczone do gimnastyki. Podczas gimnastyki trzeba się precyzyjnie rozpędzić, na przykład przy skoku dokładnie wyskoczyć i dokładnie wylądować. Ten but musi zahamować i pozostać w miejscu. Czyli są dobre tam, gdzie wymaga się precyzyjnego rozpędzenia i dokładnego zatrzymania, ale nie sprawdzają się na przykład przy piruetach.
Podczas piruetów, a zwłaszcza na baletizolu,
Tam znacznie lepsza jest baletka z mielonej skóry, ponieważ ona znacznie lepiej się obraca. Albo przy różnych slidach, które wykorzystuje się w tańcu. Tam odrobina poślizgu w baletce tanecznej jest po prostu potrzebna. Może jeszcze jeden wyjątek. A to są folkloryści. Folkloryści używają tych gimnastycznych baletek dla małych dzieci do nauki. Po pierwsze ze względów cenowych, a po drugie dlatego, że technika kroku, tanecznego kroku, u folklorystów jest trochę inna niż w tańcu klasycznym. Skoro już zatrzymałem się przy folklorystach, to jeszcze warto dodać, że folkloryści wolą baletki z pełną podeszwą, ponieważ tam stawia się stopę przez piętę. Właściwie.
Wszystkie kroki w tańcach ludowych wykonuje się przez piętę, podczas gdy w balecie stawia się stopę przez palce, więc technika chodzenia jest trochę inna. A co za tym idzie, inny typ podeszwy jest odpowiedni do tego rodzaju tańca. Co jeszcze chciałbym podkreślić, to jest tutaj na górze. Jeśli się przyjrzycie, te baletki mają już wszytą gumkę w lamówce. Jest ona na stałe, ładnie obejmuje podbicie i właściwie dobrze trzyma baletki na stopie. Nie trzeba ich w żaden sposób wiązać. W starszych modelach baletek ta gumka bywa wszyta w tej lamówce. Zaletą tej gumki wszytej w lamówce jest to, że można ją skrócić i w ten sposób trochę regulować długość baletki, co jest szczególnie dobre dla małych dzieci, bo jeśli kupicie trochę za duży rozmiar, to tutaj mocniej zawiążecie i baletka się skróci. Ale wiąże się z tym mnóstwo problemów. Trzeba zawiązywać, trzeba zrobić kokardkę, a potem schować sznurowadło do baletki. U małych dzieci pani nauczycielka ma z tym dużo roboty, kiedy im się to rozwiąże. Albo czasem wyciągną sznurek. Potem przychodzą do nas mamy, że nie mogą przełożyć gumki przez lamówkę z powrotem, przeciągnąć tej gumki, albo że zgubiły gumkę i tak dalej. Myślę po prostu, że zalety wszytej gumki są znacznie większe. Kolejna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to ta gumka, która trzyma baletkę na podbiciu. Widzicie, w tym modelu jest ona skrzyżowana. W tym modelu Capezio we wszystkich rozmiarach, od najmniejszych do największych, daje właśnie te skrzyżowane gumki, co jest zaletą. Jeśli dzieci mają jakąś wspólną choreografię, to wszystkie mają ten sam typ baletek. Od, nie wiem, rozmiaru 29 aż do 43. Wszystko jest tego samego typu. Natomiast jeśli weźmiemy inny model, który u dzieci ma tylko tę podstawową gumkę przez podbicie, a modele dla dorosłych mają gumki na krzyż, to przy jakiejś wspólnej choreografii, gdyby występowały razem małe i duże dzieci, może to sprawiać problemy, bo każde ze dzieci miałoby inny typ baletek. To tyle, jeśli chodzi o gumki, które mamy przez podbicie. Kolejna rzecz, którą na pewno już zauważyliście. Tutaj, przy baletkach, to ich kolor.
Są produkowane w kolorze brązowym. Czasem nazywa się to tan, czasem piaskowy, cielisty i tak dalej. Są produkowane w klasycznym różowym kolorze. Niektórzy producenci nazywają to ballet pink. Są też produkowane w białych kolorach, a także w czarnym kolorze. To jest takie podstawowe rozróżnienie. Więc gdybym miał to wszystko podsumować, na pewno nie lekceważyłbym wyboru baletek do baletu. Na pewno skonsultowałbym się z nauczycielem tańca, jakie ma zdanie i jak chce, żeby dzieci były ubrane. Zdecydowanie dobrze jest, aby przynajmniej cała grupa miała ten sam typ baletek, żeby pasowały kolorystycznie, żeby pasowały z gumką, żeby pasowały ze sznurowaniem i wszystkim innym. I zdecydowanie nie kupowałbym z zapasem. To częsty problem, który rozwiązujemy z rodzicami podczas zakupu baletek. Chcą zapas, no mówią, żeby dziecku wystarczyły przynajmniej na rok. Proszę, traktujcie baletki jako materiał eksploatacyjny. Jeśli to uczeń konserwatorium, jeśli to tancerz, który trenuje 3 razy w tygodniu, to na pewno nie wytrzymają roku. Baletki wytrzymają baletowemu mistrzowi może 2 miesiące. Może nawet nie tyle. Małemu dziecku? Prawdopodobnie tak. Tam mogą wytrzymać rok. Ale jeśli kupicie za duży rozmiar, dziecko będzie miało w czubku baletki wolne miejsce i będzie to wyglądać okropnie. A taniec to kwestia estetyki, więc nie polecałbym kupowania zbyt dużych baletek. Życzę Wam, abyście przy wyborze baletek trafili na te najlepsze. Abyście byli zadowoleni i żeby taniec sprawiał Wam radość.